Pandemia koronawirusa spowodowała, że tegoroczne święto odzyskania przez Polskę niepodległości świętowaliśmy inaczej niż zwykle. Nie było oficjalnej uroczystości, a jedynie uczestnictwo we mszy świętej w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Żarowie i złożenie kwiatów pod Pomnikiem Pamięci Narodowej.
Gromadzimy się dzisiaj w Kościele, w takim szczególnym czasie, ale jednak chcemy pamiętać, że dzień dzisiejszy to dzień, kiedy chcemy Panu Bogu dziękować za dar wolnej Ojczyzny, za dziękujemy za Polskę.
Wieńce pod pomnikiem w imieniu wszystkich mieszkańców złożyli burmistrz Leszek Michalak oraz wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej Iwona Nieradka. W obchodach Święta Odzyskania Niepodległości każdy z nas mógł uczestniczyć indywidualnie i symbolicznie poprzez chwilę zadumy oddać hołd tym, którzy walczyli o wolność naszego kraju.
To druga rocznica to rzeczywiście jest powód do radości, powód do dumy. To jest też powód do pamięci i wspomnienia tych wszystkich, którzy tę wolność dla nas wywalczyli, a potem utrzymali. Rocznica inna niż wszystkie. Co roku tu się gromadziliśmy, co roku było to przeżywane święto przez naszą społeczność żarowską w dużej grupie osób. W tym roku nie wolno było tego zorganizować. Zresztą rozsądek mówi, żeby nie prowokować, żeby jak najszybciej robić wszystko dla zakończenia pandemii. Stąd też symbolicznie kwiaty składamy, bo pamiętać trzeba, dziękować trzeba, wdzięczność jest niezbędna. I, i cóż, no, oby to była jedyna taka rocznica.